Cześć kochani. Dzisiaj kolejna nocka, kolejny wieczór, kolejny dzień dobiega końca. Żebyście w sobie dobrze zasnęli, przeczytam wam jedną opowieść. Morskie głębiny. A nasza perełka niech wam towarzyszy w tym zasypianiu. Wyobraź sobie, że siedzisz na piasku przy brzegu morza i pozwalasz, aby woda obmywała twoje stopy, twoje uda. Przychodzą raz za razem spokojne, błękitne, pieniste, szumiące fale. Dłonie opierają się o miękki, mokry piasek i fale zalewają też twoje ręce. Przychodzą i odchodzą, kołyszą cię. Patrzysz na błękitny horyzont, na linię styku wody i nieba. Woda jest przyjazna i czysta. Świeci słońce, słychać szum morza, głosy mew i wiatr. Powoli wstajesz i wchodzisz w fale. Zanurzasz się kawałek po kawałku, nogi, biodra, plecy, potem szyję, ramiona, a potem śmiało rzucasz się w wodę i płyniesz z łatwością, miarowo rozkładając ramiona z przyjemnością i lekkością. Bierzesz głęboki oddech i nurkujesz odważnie pod wodą. Panuje tam spokój, błękit i zieleń. Woda jest prześwietlona smugami światła słonecznego, przebijającego przez powierzchnię. Czujesz, że możesz pływać pod wodą i oddychać. Płyniesz zwinnie i swobodnie, niczym ryba. Widzisz dookoła piękny morski świat, kolorowe rośliny, przeróżne ryby, bajkowy morski krajobraz. Czujesz, jak w słonej, spokojnej toni rozpuszczają się wszystkie twoje obawy i smutki. Czujesz lekkość i swobodę. Podpływasz do białej, wielkiej muszli, która otwiera się przed tobą zapraszająco. Zasiadasz w jej środku niczym w fotelu. Usadawiasz się wygodnie. Słyszysz, że muszla do ciebie szepce perłowym, przyjemnym, szumiącym głosem. Siedzisz spokojnie, wpatrujesz się w cudny morski świat i czekasz na to, co muszla ci powie. W końcu zaczynasz rozróżniać słowa.
Muszla mówi, skrywasz w sobie skarb, tak jak morza na całym świecie skrywają w sobie muszle, a te muszle perły. Skrywasz w sobie skarb, swoją wyjątkową, wewnętrzną perłę. To perła twoich talentów, twoich wyjątkowych, niepowtarzalnych umiejętności. Wszyscy przychodzą na świat z jakimś talentem i darem. Wszyscy niosą w sobie coś wyjątkowego. Czasami to są ogromne talenty, czasami pomniejsze, czasami bardzo proste. Ich wielkość nie ma znaczenia. Ważne jest to, że każdy coś lubi, coś kocha, do czegoś jest stworzony. Świat chce, żeby móc te talenty wykorzystać. Dlatego muszla prosi, aby poznawać i obserwować siebie, by wiedzieć, co sprawia ci przyjemność i stać, starać się tak żyć, aby perła, którą nosisz w sobie, cieszyła ciebie i innych ludzi. Nie zawsze musi być tak, że odkryjesz ją od razu, ale spokojnie. Każdy z nas w końcu usłyszy taki głos, który podpowie mu, co jest jego perłą i co może robić. Dla jednych będzie to robienie najpyszniejszych kanapek, majsterkowanie, dla innych podróże w kosmos, dla jeszcze innych wymyślanie historii lub taniec, lub jeżdżenie na rowerze, umiejętność słuchania lub rozmawiania. Lista talentów jest nieskończenie długa i daje nieskończenie duże możliwości. Dziękujesz muszli za te słowa, wypływasz z niej w kierunku powierzchni i wynurzasz się powoli. Czujesz, jak słona woda spływa z twoich włosów, ramion, głowy. Wychodzisz powoli z wiarą i pewnością w to, że jesteś we właściwym miejscu, we właściwym czasie, z właściwą perłą w sercu. Kładziesz się na miękkim, ciepłym piasku i pozwalasz ciału rozluźnić się i wyschnąć. Powoli ogarnia cię ciepła senność. Morze kołysze cię do snu. Jest bezpiecznie i spokojnie. Odpływasz w sen. Dobranoc, kochani.